Panie profesorze, zwracam się do pana profesora Młynarskiego z Ośrodka Onkologicznego dla Dzieci w Łodzi. Jakie objawy powinny niepokoić rodziców i skierować ich na taką wczesną diagnostykę pod kątem ewentualnej choroby onkologicznej? Jak pozostać czujnym onkologicznie na nowotwory wieku dziecięcego?
To jest bardzo trudne pytanie, te, które pani zadała, ze względu na to, że choroby nowotworowe u dzieci to są choroby bardzo szybko postępujące. To znaczy, że my rzadko nam się udaje szybko rozpoznać chorobę nowotworową ze względu na to, że pojawiają się objawy u pacjenta. Jak pojawiają się objawy, to choroba jest bardzo zaawansowana, ze względu na to, że to właśnie te choroby postępują bardzo szybko. Oczywiście, jeśli u małego najczęściej dziecka rodzice wyczują, że jest jakiś opór w brzuchu, którego nie było, to jest to takie światełko, które powinno ukierunkować, żeby pójść do lekarza. Nie lekarza onkologa od razu, ale lekarza pediatry, aby zbadał to dziecko. Tak samo zmiany zachowania, ospałość dziecka, bladość, znacznie większe zasinienia skóry na przykład, które są na tyle znaczne, że jakby nieadekwatne w stosunku do urazu, czyli minimalny uraz powoduje, że się pojawiają wielkie siniaki, wielkie wybroczyny. To też jest wskazanie do tego, żeby się pojawić u lekarza. Myślę, że najpierw lekarza pediatry. Dodatkowo zmiany zachowania, pewne zaburzenia neurologiczne, które się pojawiają u dzieci, oczopląs na przykład, którego wcześniej nie było, na przykład poranne wymioty, bóle głowy, których nie było. To są też objawy, które nie należy lekceważyć i lepiej pojawić się u lekarza. To myślę, że są takie objawy ze względu na to, że nowotwory u dzieci to są inne choroby niż u dorosłych. To są choroby głównie, będą to białaczki i chłoniaki, czyli z tego kręgu hematologicznego. I drugi nowotwór najczęstszy po białaczkach i chłoniakach to są guzy mózgu. Później będą różnego rodzaju guzy, które znajdują się w jamie brzusznej. Czyli to są jakby te trzy grupy chorób nowotworowych. Czasami również w bóle kończyn mogą być częściej bardziej u nastolatków, które wiążą się też albo złamania patologiczne, które wiążą się z wystąpieniem chorób nowotworowych kości.
Ale biorąc pod uwagę wszystkie, to myślę, że takie objawy, o których wspomniałem, należy rozważać. Warto pójść po prostu do pediatry, aby się z nim skonsultować. On na pewno pokieruje, jeśli będzie taka potrzeba, do lekarza onkologa dziecięcego czy hematologa dziecięcego. Myślę, że dostępność do tych porad jest w tej chwili w całej Polsce pełna.
Bardzo serdecznie dziękuję za ten głos i kłaniamy się nisko, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.